Adrian Zieliński po fantastycznym zwycięstwie na gali fen 29. Adrian, no cios nokautujący, naprawdę efektowny. Czy wiedziałeś o tym, że przeciwnik ma taką tendencję do niewracania do pozycji po zadanym ciosie, bo w takiej sytuacji go złapałeś i czy to był element gameplanu, czy dał się złapać na coś, co na niego szykowałeś, czy to było całkowicie spontaniczne?
Nie no, tak wiedziałem, że on raczej jest mańkutem i że też będzie na mnie czekał. On tu na ważeniu też takiego wrażenie trochę tego ślimaka sprawiał i też tak raczej czekał na mnie, chciał mnie podpuścić. Wiedziałem, że stoi w odwrotnej pozycji, tak też te low kicki kopię ogólnie, ale wiedziałem, że chciałem mu okopywać tą nogę i robiłem to konsekwentnie, już widziałem, że go to boli i tylko czekałem, aż zmieni pozycję i też zrobiłem to, co robię na treningach, tak można powiedzieć, że i game plan był dobrze ułożony i że też on mi podpasował.
Jak zareagowałeś na obecność twojego byłego rywala Daniela Rutkowskiego w klatce? Ucieszyło cię to, że się zjawił?
A to ja wiedziałem, że on będzie, to już chyba nasze czwarte face to face. <laughs> Wiadomo, wcześniej gala się nie odbyła, także no co, no rewanż jest dogadany wstępnie na 27 listopada i teraz chwila odpoczynku, coś se zjem i znowu zaczynam głodówkę i cięcie wagi. <laughs>
Widziałeś jego walkę bokserską?
Tak, widziałem. Fajnie zawalczył, mam nadzieję, teraz nie można mówić, że jest jednopłaszczyznowym przeciwnikiem, jednowymiarowym zawodnikiem i mam nadzieję, że teraz będzie chciał pokazać trochę tej swojego kunsztu bokserskiego w naszej walce i ja nie będzie za wszelką cenę starał się mnie docisnąć do siatki i nic nie robić.
No właśnie, jestem ciekawy, jak myślisz, ile to dało mu w jego rozwoju jako zawodnika MMA, że przez 3 miesiące, tak jak sam mówił, robił tylko i wyłącznie boks?
Mam nadzieję, że dało mu dużo, że trochę jego pewność siebie podniosło i że będzie chciał mi pokazać te swoje umiejętności bokserskie, a na co bardzo liczę.
Dzisiaj arrachion bez porażki na gali w Ostródzie. Ta ostatnia walka, Adam Kowalski dobrze dysponowany, no nie dotrwaliśmy do końca pojedynku w taki sposób, jaki byśmy się spodziewali. Czy miałeś okazję to obejrzeć i jakie jest twoje zdanie na temat tego faulu nieintencjonalnego, jak to sędziowie orzekli?
Tak, widziałem tą walkę i tutaj w szatni było zdjęcie, no cały palec mu do oka wsadził na tym zdjęciu, także no masakra, a jeszcze sędzia tam mówił przed tym, że uważać na te palce, żeby zamknięte oczy, a Szponczek go 3 rundy go dominował, no pierwszą to był bliski zwycięstwa, każdą rundę wygrał i tak mi się wydaje, że to ten no contest to trochę krzywdzący jest dla Adama, a uratował tego Łazarza.
No Adam się bardzo rozwinął fajnie, można powiedzieć, dzisiaj taka bardzo techniczna, fajna walka z jego strony od samego początku. Czy ty jako jego kolega z maty jesteś nam w stanie powiedzieć, czy są jeszcze jakieś rezerwy na jego talencie, czy Adam może być jeszcze lepszy niż teraz?
No ma na pewno rezerwy. Też to pewnie dla niego trochę był stres i walka wieczoru i cała sala za nim, to też na pewno troszkę go to zestresowało, ale mi się wydaje, że z rundy na rundę się rozkręcał i gdyby nie ten faul, to mi się wydaje, że były duże szanse na to, żeby skończył tą walkę przed czasem.
To po tej całej głodówce, którą przechodziłeś teraz przed wczorajszym dniem, przed dzisiejszym, jak sobie umilisz ten czas po gali?
No na pewno dzisiaj chciałbym zjeść sobie hamburgera, <laughs> jutro pizzę i ja tak nie będę sobie też na za dużo pozwalał, no bo
Jest robota do zrobienia.
jest robota do zrobienia, no co, będę ściemiał na dzisiaj ważę z 80 kilo, tak, także na co dzień ważę około 84 i te 66 kilo to dla mnie jest najcięższa walka ze wszystkich. <laughs>
Gdybyś mógł jeszcze skomentować zwycięstwo Krystiana Bielskiego, bo też by było bardzo efektowne i otworzyło tak naprawdę tą wam całe zwycięstwo. Mówię o teamie Arrachion.
Tak, bardzo fajne. Tu ciężko się przygotowywaliśmy do tej gali. Wcześniej też do poprzednich walk się przygotowaliśmy, gdzie tam plany pokrzyżowała nam pandemia, a drogę do zwycięstw to w czwartek Karol otworzył i na pewno tego Zieliński, na pewno to jego zwycięstwo podniosło morale. <laughs>
To dziękujemy, gratulujemy i czekamy na kolejny występ, na tą walkę magiczną z Danielem Rutkowskim.
Dzięki, dzięki. I też mam nadzieję, że waga mi teraz pójdzie trochę łatwiej niż za ostatnim razem, bo przez 2 miesiące z 84 kg zrobiłem na 65 800, także <laughs> to dla mnie jest największe wyzwanie.
Dziękujemy.
Dzięki.